Cześć, szczęść Boże. Wiecie, co między innymi uwielbiam w Ewangelii Jezusa? To, że jest ciągle nowa, że jest ciągle młoda i w ogóle jak człowiek medytuje Słowo i próbuje jakoś nim tam żyć, to to Słowo odmładza. I między innymi o tym jest dzisiaj fragment Ewangelii Świętego Łukasza. Posłuchaj proszę, przeczytam dzisiejszy fragment. Faryzeusze i uczeni w piśmie rzekli do Jezusa: Uczniowie Jana dużo poszczą i modły odprawiają. Podobnie też uczniowie faryzeuszów, natomiast twoi jedzą i piją. A Jezus rzekł do nich: Czy możecie nakłonić gości weselnych do postu, dopóki Pan młody jest z nimi? Lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im Pana młodego i wtedy w owe dni będą pościli. Opowiedział im też przypowieść. Nikt nie przyszywa do starego ubrania jako łaty tego, co oderwie od nowego. W przeciwnym razie i nowe podrze, i łata z nowego nie nada się do starego. Nikt też młodego wina nie wlewa do starych bukłaków. W przeciwnym razie młode wino rozerwie bukłaki i samo wycieknie i bukłaki przepadną. Lecz młode wino należy wlewać do nowych bukłaków. Kto się napił starego, nie chce potem młodego. Mówi bowiem, stare jest lepsze. Aż mi, no powiem to, ale tak mi chodzi po głowie takie nasze ciągłe gadanie, katolickie gadanie, ale nie tylko w kwestii wiary, religii, ale też życia, nie, że kiedyś to było, kiedyś było lepiej, kiedyś to byli księża, kiedyś to byli pasterze, kiedyś to był kościół, kiedyś to była msza, kiedyś to było, teraz już nie ma. I jakże to złudna jest pułapka, ciągłe życie tym, jak to kiedyś było, jak to kiedyś pewne formy nawet przeżywania wiary były super, a te obecne to już nie są super. No problem polega na tym, że my często, jako już ludzie wierzący, nie nadążamy po prostu za Jezusem, który w cudzysłowie wkrada się w naszą rzeczywistość, wykorzystując właśnie naszą rzeczywistość i nowe formy, nowe sposoby mówienia do nas po to, żeby dotrzeć do nas z Ewangelią. Bardzo mnie zatrzymuje to, jak bardzo może nas ograniczyć to, kiedy trzymamy się starych sposobów myślenia. Młodym winem jest po prostu Ewangelia Jezusa. Ewangelia w jakiś taki cudowny sposób sprawia, że ona ciągle poszerza horyzonty. I nie da się łatać swojego życia, swojego starego życia starymi sposobami. Jeśli Ewangelia ma przemienić moje życie, naprawdę ma mieć wpływ na moje życie, jeśli ja z tej kościelnej ławki mam wstać i wziąć odpowiedzialność za siebie i za Kościół, to muszę się otworzyć może na jakąś zmianę.
To jest bardzo niebezpieczne oczekiwać, że życie się zmieni, że Kościół się zmieni, jeśli będziemy ciągle trzymać się tego, co było kiedyś, jak to było kiedyś. Specjalnie nie wchodzę w szczegóły, bo nie mam ochoty wcale tutaj rozpoczynać katodramy na moim kanale, nie taki jest jego charakter i po prostu mi się też nie chce. Ale no, jest w nas obawa przed tym, żeby czasem pójść do przodu, żeby przeżywać Ewangelię na nowo, żeby dać się Ewangelii przemienić. Ale zostańmy tak bardziej personalnie, każdy wobec siebie niech zobaczy, do jakiej zmiany zaprasza to słowo. W jednym z komentarzy na portalu fbiblos.org, nie, przepraszam, pl, znalazłem taką myśl, podzielę się nią, gdzie autor tego komentarza do tej Ewangelii dzisiejszej mówi: Jezus wydaje się nie dość religijny dla żydowskich tradycjonalistów. Uczniowie Jana i faryzeusze uczyli się zwyczajów religijnych, a uczniowie Jezusa uczyli się głoszenia Ewangelii, wzywania ludzi do wierzenia w Jezusa. Zbawienie człowieka pochodzi z wiary, a nie z naśladowania uczynków faryzeuszy. No, siekło mnie to nieźle, to zdanie, że Jezus wydaje się nie dość religijny dla żydowskich tradycjonalistów. Dla wielu ludzi życie Ewangelią czasem, jeśli ktoś nią naprawdę żyje, wydaje się nie dość religijne i w porządku, no bo ktoś nie modli się w taki czy inny sposób, bo ktoś nie zachowuje takich czy innych norm, przepisów, tradycji, naszych ludzkich tylko tradycji. Przeciekawe. W kontekście tego słowa i w ogóle tego, co ostatnio mówi Jezus w tych fragmentach ostatnich dni, bo ciągle zaprasza do życia, może to słowo zaprasza do tego, żeby pewne rzeczy po prostu w swoim życiu duchowym porzucić, przestać przyszywać do starego ubrania nowej łaty, przestać próbować naprawiać przeszłość starymi sposobami, tylko trzeba po prostu zmienić całego człowieka. Na Instagramie dzisiaj taki cytat mi przyszedł do głowy, nim się dzieliłem, że nawet największa tęsknota nie wskrzesi przeszłości. Ta tęsknota religijna też, że kiedyś było. Nawet największa tęsknota za dawnym kochankiem, za dawnym przyjacielem, z którym już nie ma relacji i już nic się nie może na przykład wydarzyć, to nie wskrzesi magicznie tego wszystkiego. Trzeba chcieć iść do przodu. Trzeba chcieć zrobić jakiś krok do przodu. I taki konkret, powiem wam tak szczerze, to mi czasem już ręce opadają, ale dla mnie to jest przykład chociażby tego, o czym Jezus dzisiaj mówi, tych starych bukłaków i starego ubrania. Dzisiaj jest pierwszy piątek, ludzie się spowiadają. Przychodzą ludzie, nie wiem, parę miesięcy się nie spowiadali. I niektórzy ograniczają swoje życie tylko do tego, mówią, nie odmawiałem pacierza, nie słuchałem mamy. 60-letni chłop to mówi. Mówiłem brzydkie słowa.
No i powiem, że mi ręce opadają i serce mi opada i czasem mam ochotę powiedzieć tak tym osobom, czasem mówię, jak wyczuję, że jest na to przestrzeń, powiedzieć serio? Serio twoja wiara, zbawienie, które dał ci Jezus, opierasz na odmawianiu pacierza bądź nieodmawianiu pacierza? Serio do tego ograniczasz wszystko? Daj se spokój z pacierzem. A zacznij naprawdę się modlić, spróbuj zainwestować w więź. Nie wiesz, jak to się robi, no to się czas podkasać rękawy i coś z tym zrobić. Trochę może poczytać, poszukać, poszerzyć horyzonty. No nie wiem. Można się całe życie spowiadać z tego, że się nie odmawiało pacierza, a na koniec życia usłyszeć od Jezusa: ja nie chciałem twojego pacierza, ja chciałem twojego serca. Gdzie było twoje serce? Dlaczego mi go nie pokazywałeś? Młode wino należy wlewać do nowych bukłaków. Ewangelię Jezusa należy wlewać do nowej głowy, albo głowy, która przynajmniej chce myśleć inaczej, spróbować myśleć inaczej. Posiedź sobie jeszcze z tym słowem i zobacz, co w twoim życiu duchowym już kompletnie nie działa. Co w twoim myśleniu na temat Jezusa, na temat Kościoła, na temat wspólnoty Kościoła, przeżywania swojej wiary już kompletnie nie działa. Że to jest stare ubranie, które śmierdzi, które nie pasuje na ciebie i czas coś zmienić. Ewangelia jest młodym winem, bo ona naprawdę daje życie. Jeśli ktoś z was się kiedyś upił winem, szczególnie młodym, mi się zdarzyło, z przyjaciółmi czy z moimi studentami, to każdy wie, jak wtedy nagle człowiek inaczej myśli. Nie, żebym teraz reklamował chlanie, nie o to mi chodzi, ale myślę, że Ewangelia jest dlatego młodym winem, bo ona zmienia myślenie. Można się upić Jezusem, tak na pozytywnie, na plus, bo naprawdę wtedy się inaczej patrzy na życie. W związku z tym to, co mówię przez ostatnie dni, medytuj słowo dzień w dzień i pozwalaj, żeby Jezus zmieniał twój łeb, twoją główkę, twoje serce. Dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam na inne miejsca w internecie, wszystko w opisie tego filmu. Zapraszam do komentowania, dzięki temu to idzie w dalsze zasięgi. No i błogosławić. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozdrawiam i do usłyszenia znów. Cześć.